Że mi się przede wszystkim wydaje jedna rzecz, że to też gdzieś odbiło się na postawie drużyny. To jest jedno pewne. Tylko ja jakbym był takim trenerem, to po pierwsze sprawdziłbym właśnie, jakie są możliwości prawne, czy mogę kogoś innego dowołać. Dwa, przeprowadziłbym na pewno mocną z nimi rozmowę i nie wiem, czy nie skłoniłbym się w takim kierunku, żeby całą tą czwórkę wziąć do pokoju, grubo ich zrugać sam, bez asystentów, bez nikogo i powiedzieć im tak, słuchajcie, ja wam dam szansę życiową. Od dzisiaj wy macie w tej drużynie świecić przykładem. Od dzisiaj wy tutaj macie, jak to się mówi w przenośni, na murawie, na każdym treningu mi się zwymiotować aż. Macie być zaangażowani, motywować. Ja wam dam szansę życiową. Ja nie wiem, czy to nie byłoby lepsze wyjście z sytuacji, tym dzieciakom pokazać, że jest ktoś, kto rozumie takie sytuacje, bo sam był młody i nie wiem, czy bym tego tak nie zostawił, ale tak kompletnie hermetycznie też zjednałbym drużynę, mówiąc, to nie ma prawa wyjść na zewnątrz. Znaczy, to jest moje zdanie, bo ja ci powiem dlaczego.
Tak.
Jest wiele sytuacji, które mi się nie podobają, które wychodzą powoli w grupach młodzieżowych, o których Marcin Dorna wie. I on tego nie przekazuje dalej, jako koordynator do spraw sportowych w PZPN-ie, bo nie wiem, jaką funkcję on tam ma.
Dyrektor sportowy to jest.
W PZPN-ie nie ma dyrektora sportowego.
Okay.
Jest wiele spraw, o których się mówi w kuluarach, a które nie wychodzą na zewnątrz. I coraz bardziej mnie to boli. Z jakiego klucza niektórzy są przypisywani i zostają trenerami reprezentacji? Wiem, że w jednej z reprezentacji była sytuacja, gdzie chłopak chciał nie jechać na turniej przez rodziców, który był blisko Ukrainy. Został kompletnie zrugany przez trenera w szatni, aż się popłakał. Dla mnie podchodzi to trochę pod mobbing. Druga sytuacja, o jakiej słyszałem, to też jest do sprawdzenia, że jeden trener wylądował w jakimś przybytku, a za chwilę dołączyli piłkarze z grup U16 czy U17. Wiesz co, no, te informacje w naszym świecie piłkarskim, o którym my rozmawiamy i którym my wiemy, to ktoś nie wymyślił. To są jakieś informacje, które gdzieś są potwierdzone. Potem afera z browarami, która wyszła gdzieś, ktoś wiózł w jakichś medycznych skrzyniach.
W skrzyni.
Wiesz co, no, trochę za dużo w tych grupach młodzieżowych, bo ja uważam, że grupy młodzieżowe powinien prowadzić trener, który kompletnie jest poświęcony i powinien dla nich świecić przykładem. Ale jeżeli w tych grupach młodzieżowych te chłopaki między sobą rozmawiają i słyszą, co się dzieje, to sobie każdy na więcej pozwala. I to jest moje zdanie. Od tego jest Marcin Dorna. Jeżeli o tym wie, a ja wiem, że on o tym wie, bo te rzeczy były do niego zgłaszane, to dlaczego on tego się nie rzuci tego na forum publiczne albo nie rzuci na zarząd w PZPN-ie, żeby zadecydować i powiedzieć, co my z tym robimy?
Bo wiesz, jest jakaś granica, jest jakaś granica. Ja ci mówię, jak ja bym się zachował, bo ja byłem młodym chłopakiem, który wyjechał do Krakowa w wieku 17 lat i grałem w Hutniku Kraków. Musiałem sobie sam radzić, sam ugotować i sam iść do szkoły, bo chodziłem do szkoły, musiałem szkołę wieczorową kończyć, rano trenowałem. Czyli...
Jak trenerzy reagowali na takie wasze wybryki?
Nie, no poczekaj, Czarek, bo ja jeszcze nie mówię o wybrykach, daj mi coś powiedzieć. Ja szedłem rano na trening, musiałem sobie sam zrobić śniadanie. Po treningu musiałem szybko zjeść, najczęściej w barze na Skarpie i to najczęściej były jakieś pierogi na szybko, na wynos w barze mlecznym, bo na lepsze jedzenie mnie wtedy nie było stać na jakieś restauracje. I jechałem 20 przystanków tramwajem na 15 do szkoły, żeby zdać maturę i żeby skończyć technikum mechaniczne, a musiałem chodzić do wieczorowego, bo rano trenowałem. Czy jechałem do szkoły na 15, kończyłem o 20, wracałem do domu o 21:30. U nas to było normalne. Dzisiaj to z tego byśmy zrobili jakieś story, że fenomenalny piłkarz, który się poświęcił, kończył szkołę, zdał maturę. U nas jeździł tramwajem.
Jeździ tramwajem.
U nas to było, ja tylko chcę jedną rzecz, u nas to było normalne, że 6 razy w tygodniu jadło się jajecznicę na parówkach, no bo no nie odbiegamy, Bożydar, właśnie nie odbiegamy, bo my cały czas mówię o profesjonalizmie i świadomości młodych piłkarzy dzisiaj.
Tomeczku, ale to trochę odbiegamy teraz od clou tematu.
Zarzucane jest tej złotej generacji Bońka, Lubańskiego i tych innych. Ci to pili, balowali, nie? Epoka Świerczewski, Hajto, Iwan, wszyscy, ci to, o Jezus.
Znaczy to jest chyba inny problem, bo dotyczy chłopaków, którzy nie są pełnoletni, tak?
A dzisiaj się...
I to jest chyba...
Ja wiem, a dzisiaj się robi problem już u 17-latków, którzy mają być świadomi, którzy są media, można mecze oglądać. Robi się potężny problem, że oni się gubią w tym wszystkim.
Ale to, jeżeli mogę jeszcze dopowiedzieć, to słusznie, no myślę, że pierwsza reakcja trenera taka była, że rozmawiał z tymi chłopakami i to jest naturalne i chyba każdy trener, który rozumie pracę z młodzieżą i jest przy młodzieży, tak by postąpił. Nie wiem, co mógł dalej zrobić, czy rzeczywiście go coś tam nie ograniczało, to tego nie wiemy, dlatego.
Może to nie był pierwszy raz, no nie mamy danych.